Za wolno idzie, kurwa, za wolno. To szybko musi iść. Bardzo fajnie zareagowała pani, bo my dzisiaj taką ukrytą kamerę robimy i wkręcamy ludzi. A bardzo fajny gest z pani strony.
Ja nie, ja nie zbieram, dzięki Bogu jeszcze nie.
Dobra. Okej, o, jeszcze.
Pracuję, ja pracuję, mam pieniądze, no a ten, no,
Dobra. O to różnie w dzisiejszych czasach jest, wiadomo.
nie chcę ja pieniądze.
Dobra, dziękujemy.
<laughs> Dziękujemy.
Nie, po pierwsze, chłopaki, sto... Kurwa, to idzie tak nienaturalnie. Rozumiem panią, mnie też kiedyś rodzice z domu wyrzucili.
Jezu, ale dlaczego tutaj ktoś wrzuca? Ja tutaj, ja sobie siadam, tu czekam na pociąg.
No ale z kubkiem to pewnie pani zbiera. No rozumiem, takie czasy trudne.
Jezu, ja...
Miłego dnia. Proszę pani, proszę pani, ukrytą kamerę nagrywamy.
Nie no naprawdę, wiecie co ja sobie myślę, ja tak coś myślałam, że to jest coś niemożliwego, żeby...
Wkręcamy dzisiaj ludzi w ten sposób, może pani sobie siedzieć. Ale fajnie pani zareagowała, można użyć tam reakcji z panią?
Tak, tak, nie ma problemu.
Super. Dobra, dzięki, miłego dzionka.
Dobra, dzięki, no.
Może w następnym miesiącu.
A możesz sobie tu na ławce usiąść. Znów teraz jak one siedzą, to trochę za szybko robimy. Też trzeba sobie zdawać z tego sprawę, nie? Żeby one miały trochę roz, rozjebaną głowę. Bo jak tamta stała, to trzeba było szybciej.
Ale nie, nie wiedziałem, czy wiesz, nie wiem, patrzyła.
No, proszę, proszę, proszę.
Ja wiem, takie czasy.
No takie czasy, tak jest. Emeryci, nie?
Rozumiem, pomogę pani.
No, no, e.
Najlepiej tak właśnie na dwie pośrodku kubeczek ustawić i wtedy jest lepiej zbierać.
No, fajnie.
Udanych wakacji. Proszę, dziękuję. W ogóle to by się przydało chyba z dziesięć osób. Dobra. O, czekaj, bo ona jeszcze... Nagrywasz ją cały czas? Patrz, jak mężowi pokazuje, nagrywają cały czas.
Może panu potrzebne.
Widzę, że jak pani z mężem, to dychę wrzucę, żeby nie było, że, że tak...
Będzie grajek jakiś grał, to ja sobie tam pomogę mu.
Nie. Na, in, na inny cel musi pan to bardziej szlachetny.
No to państwo zbierają, czy nie?
A skąd?
No to pani mówiła, że zbiera wcześniej.
No.
Nie, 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 nie. Niech pan nie.
Słyszał pan o mnie, że ja zbierałam? Tak powiedziałam?
Niech pan, niech pan to zabierze, naprawdę.
Nie. Pan zabierze. Poważnie.
Nie ma sensu.
Nie ma sensu, bo to wie pan.
Nie, to, to pan wrzuci tam komuś, to potrzebuje i wszystko pan
No. To co potrzebuje.
No piętnaście złotych to już jest jedno piwko.
No, ale to może taki chłopczyk wczoraj grał ładnie.
To jemu się wrzuci.
No, jemu trzeba.
Nie no, ogólnie to my robimy ukrytą kamerę, wkręcamy ludzi, tak?
Aha, nie, no tak czułam, czułam, czułam.
<laughs> Więc, ale świetnie pani wypada.
Ale ja się nie obraziłam, prawda?
Ale nie, świetnie pani wypada tak z poczuciem dystansu, humoru i tak dalej.
Świetnie. No, pewnie, wie pan, są wakacje, nie ma problemu żadnego.
No tak. Można wrzucić z panią reakcję do internetu?
Można, jak wyglądam przyzwoicie, to nie ma problemu.
Dobra, super. No, elegancko pani wygląda, no a jak?
No,
Dobra.
A pan reprezentuje jaką firmę w ogóle?
trochę urlop.
Znaczy nie, to ma, mamy taki kanał rozrywkowy na YouTubie, tak wkręcamy ludzi pozytywnie.
Nie, tak, takie kanapki, tak, no. No.
Na takie, żeby poprawić humor. No dobra, nie przeszkadzam, miłego dzionka, do widzenia.
No, wszystkiego dobrego, dzięki, do widzenia.
Ko- kobieta uciekła, czy co?
O.
Ja nie zbieram.
To nie zbiera pan?
Nie, no to stało. To pana jest?
Nie no, jak panu, to pomogę panu.
To pana jest? To przecież ja nie zbieram. No.
A panie, kubek pan ma w dłoni, pan mówi, że nie...
Nie, nie, on, on leżał. O, następny. Ludzie, no.
Dzięki, dzięki, dobre, dobre.
To pan tam położył?
Nie, ja tego nie kładłem.
Co?
Nie.
No ten mówi, że pan położył.
Kto?
No, że postawił pan tam.
O, to jest ukryta kamera wszystko.
Nagrywa pana, nagrywa pana.
A to wszystko.
Pan jest wszystko wkręcony. Ta wszystko telefonem, my to nagrywamy, tego nie trzeba nagrywać, to będzie w internecie później.
Ale przecież ja nie zbierałem pieniędzy, nie?
Ja wiem, my pana wkręciliśmy, to jest wszystko ukryta kamera.
To tak weź się na tą kamerę, później wyjdzie, że ja... Ten, no, ale to tak nie można.
Jak to nie można?
No jak można?
To jest żart. No, taki. Jak, to jest sprawdzenie,
No to...
Ale świetnie pan wypadł, tak pan super pozytywnie wypadł.
jak ludzie zareagują. Jak ludzie zareagują, wie pan?
Aha.
Mogę z panem zdjęcie sobie zrobić?
Tak, ale nie wrzucaj tego nigdzie, dobra?
Nie, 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 nie.
Nie. Bo my to, żebyś, my to będziemy wrzucać na za miesiąc dopiero coś takiego.
Jaka ładna dziewczyna.
Dobra, dobra.
Poczekamy na własną wrzutkę, nie będziemy tego publikować.
Chodź, Kamil, wstań sobie jeszcze chwilę.
Ale to ktoś musi z chłopaków zrobić. No. To jest z chłopaków. Ale od razu strzeliłem, że, że to on.